Halo, halo, cześć, dzień dobry, z tej strony Ciecik, a to kolejny odcinek z gry Sacrifice, kampania Czarnela, Boga Wojny, Śmierci i Zniszczenia. Lecimy dalej. Co tym razem nam za misję zleci? Czasem mikrofon bliżej dam.
Biedny Pyro. Cóż za prostak. Szkoda czasu na te jego zabawki. Jedź do Golgoty, tam przygotujemy się do rozprawy z Mardukiem.
Do Golgoty? Z powrotem na Golgotę, no nieźle.
Choć Czarnel odzyskał kontrolę nad Czarcią Bramą zaledwie kilka dni wcześniej, nie zawahał się wykorzystać całej drzemiącej w niej mocy.
Ta brama to urządzenie do komunikacji z innymi wymiarami, prawda? Z królestwem demonów.
Tak, i do tego właśnie miała nam posłużyć.
No nieźle. Jaki piękny uśmiech.
Rozkazano mi wcielić ducha Astarota w ciało...
A.
Astarota? Władcę Tartaru?
Słyszałeś o nim?
To jak z herbaty na suchary.
Znam się co nieco na demonach.
Pozwolisz mi skończyć, Zyzyks? Uwięziłem ducha Astarota w ciele jednego z kosiarzy Czarnela, zwanego Gangrelem.
Widzę, że przyzywanie demonów nie jest ci obce.
<laughs>
Musimy zamienić gniew Astarota w siłę Gangrela. Wtedy stawimy czoła Mardukowi.
Ojej, misja z obronią.
Zakończenia rytuału musisz dbać o bezpieczeństwo Gangrela. Pamiętaj, nie pozwól mu umrzeć.
Chylę czoła przed twoją mądrością, Jogo. Twoja droga rzeczywiście była krótsza od mojej.
Dlaczego niepokoicie spokojną krainę Stygii?
Przybyliśmy położyć kres tej niegodziwości. Korzystanie z czarciej bramy zostało...
Co to za kurczak jednonożny? A Jogo.
Nie prosiłem o wykład z historii starożytnej. Jesteśmy tu, by walczyć z Mardukiem. Przyłączcie się do nas.
Ufam ci tak samo jak każdej zarazie Czarnela. Wcale.
Uuu.
Tego tam nazywają Jogo. Jest obrońcą Elysium od zarania dziejów.
Kulpa.
To, co chcę wam powiedzieć, to Astaroth to jest babiloński demon bodajże. Wam powiem nawet, czy to prawda, czy oczywiście moja wiedza zawsze jest dziwna i potrafię się pomylić. Astaroth. O.
Też tak często gram.
Tak. Astaroth w tradycji okultystycznej 29 duch Goecji. Demon zwany również pod imionami Astaroth, Astaroth, Asteroth. By go przywołać i podporządkować, potrzebna jest jego pieczęć, która według Goecji powinna być zrobiona z miedzi oraz dysk Salomona, magiczny pierścień, który w tym przypadku powinien być zrobiony ze srebra i musi bezustannie dotykać twarzy maga, by chronić go przed śmierdzącym oddechem demona. Najlepszym dniem na jego przywołanie jest środa, między godziną 10 a 11 w nocy. O, super!
Daniel przed
Dobra, sporo tu tego jest, ale nie będziemy teraz mieli, jak to powiedział Eldred, wykład z historii starożytnej, tylko lecimy obronić Astarotha.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Dobra, pierw muszę to zrobić.
Jesteście grupą 9. Chrońcie mnie!
Chrońcie mnie.
Jesteście grupą 1.
Dobra, jeszcze to zrobię.
Chrońcie mnie!
Zupełnie jak ich przodkowie, gnomy, te oczaki są niezrównane w walce na odległość.
Dobra.
Pamiętaj, że ich pociski są zatrute. Twój mag został zaatakowany.
O, super, że mój mag został... O, super, jeszcze mi podwładni giną.
Władni giną.
O, ja cię kręcę. Dobra, wskrzeszenie umarłych.
Twój mag został zaatakowany. Nieprawidłowy cel.
Rixa, Nostro.
Twój mag został zaatakowany.
Dobra.
Nieprawidłowy cel.
Wrota piekieł otwarte. Może w miarę pierwszy ten atak odeprzemy.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój budynek został zaatakowany.
Super, że mój budynek został zaatakowany.
Zaatakowani. Twoi podwładni giną. Nieprawidłowy cel.
Czy wy możecie z łaski swojej już mnie nie atakować?
Twoi podwładni giną.
Mi się za chwilę mana skończy od tego wskrzeszania. Dobra. Super. Ja cię kręcę.
Twój budynek został zaatakowany.
Chrońcie mnie!
Dobra, chrońcie mnie.
Nieprawidłowy cel. Nieprawidłowy cel.
Super. Skończyliście już tutaj mnie napieprzać ze wszystkich stron? Jest, udało się, wreszcie, wow. Jeszcze ten tutaj Jogo dalej jest. No ja cię kręcę, weźcie mi go stąd.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój mag został zaatakowany.
Dobra.
Spoko. Dobra. W miarę już żeśmy to jakoś to wszystko odepchnęli.
Bovis, Diem, Diem. Zniszczyć ten budynek. Eli.
Dobra, bier mi te dusze.
Wodan. Jesteście grupą 1.
Coś tam jeszcze jest? Tak, dobra.
Wróg na horyzoncie!
Berato.
Niech se będzie i ten wróg na horyzoncie.
Wróg na horyzoncie!
Bastet. Raza. Krixa.
Dobra, manalit zniszczony.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Woda. Riojatif. Domino.
Super, lecimy po kolejne duszyczki.
Berato.
Są te dusze tam? A, nie ma.
Was. Krixa.
Zaklęcie niegotowe.
Jak ja nienawidzę mieć misji z ochranianiem kogoś, to są tak denerwujące misje.
No, czasem tak, dlatego wtedy idę spać.
Berato.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Sanctum. Ulpa.
Dobra, leczenie.
Diem. Betu. Lo.
To jest taki rozpierdziel, że ja już nic nie widzę, nie?
Was. Vlad.
Dobra, bierzemy duszyczki.
Krixa.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Betu.
Dobra, dawajcie mi znowu oczaków.
Gaza. Aminus. Jesteście grupą 1. Chrońcie mnie!
Dobra, kolejny zdech. To już jest po sprawie?
Tarpe. Krixa.
Czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Jeszcze półtorej minuty czego ochraniać. Ja cię kręcę. Za chwilę zapiszemy sobie, bo atak został odparty, co mi się bardzo podoba. Wiadomo, wskrzeszenie umarłych robi swoje, bo tak to bym nie wiem, czy mi się to udało cokolwiek ogarnąć, jak nagle ze wszystkich stron mnie atakują.
Sosik dobry?
Sosik dobry. Taki zamszowy.
Nie, za swoje.
Za swoje?
Fero.
Bong, bong. Dobra, ja bym chciał użyć znów wrót piekieł.
Nieprawidłowy cel.
Riojatif.
Nieprawidłowy cel.
A, przewróci mnie. Fuck, przewrócił mnie.
Mag został zaatakowany.
I zaklęcie mi przerwał.
Nieprawidłowy cel.
Jorum.
Manalit Persefony, Abraxus. No nieźle.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Dobra.
No.
Twój mag został zaatakowany. Twoi podwładni giną.
Dobra, niech se giną te podwładni.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Gazan.
Zaklęcie niegotowe.
Elinda. Niktu.
Wróg na horyzoncie! Twój budynek został zaatakowany.
Super.
Was. Saxo.
Zaraz się tam przeteleportujemy.
Natrak. Kulpa.
Rytuał dobiegł końca.
Aha, super.
Gangrel zostanie wysłany do Acheronu, by znaleźć Marduka. A teraz pozbądź się Jogo, zanim narobi więcej kłopotu. Za to nie wolno, powtarzam, nie wolno ci skrzywdzić Abraxus. Chcę z nią porozmawiać osobiście.
No spoko, nie skrzywdzę tej twojej lady.
Misja wykonana. Twój budynek został zaatakowany.
Berat.
Przed nami nowe zadania.
Betu. Kulpa.
O, nie ma opcji, nie dostaniesz dusz.
Dano.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twoi podwładni giną.
San. Zem.
O, jeszcze mnie to uleczyło, nieźle.
Ten. Jesteście grupą 1.
Dobra.
Grupa 9. Berat. Boris. Jesteście grupą 9. Grupa 1.
Potrzebuję więcej ich.
Guillaume. Kar. Animus.
Spoko.
Vas. Saxo. Beratu. Ferox.
Dobra, zapiszę znowu. Ósmy.
Klad. Saxo.
Zaklęcie niegotowe.
Gangrel musi przeżyć. Abraxus musi przeżyć, dobra.
Wróg na horyzoncie!
Róg na horyzoncie. Niech będzie i ten róg na horyzoncie.
Twój budynek został zaatakowany.
Dioratif. Fla. Fla.
Twój mag został zaatakowany. Nieprawidłowy cel, nieprawidłowy cel, nieprawidłowy cel.
Berat.
No ma ten Gangrel uderzenie. W sumie Astaroth.
Zaklęcie niegotowe.
Betu.
Twój budynek, legł w gruzach, w gruzach.
Dobra.
Zniszczyć ten budynek. Sanctum.
Twój budynek został zaatakowany.
No niech będzie atakowany budynek. Mi to akurat mało co teraz odpowiada. Raczej odpowiada. Mi to teraz w ogóle nie przeszkadza ze względu na to, że teraz lecimy profanować ołtarz Jogo. Ty, ale
Naprzód! Chrońcie mnie!
chrońcie mnie, że co wy robicie?
Chrońcie mnie!
No jasne. No to ja się cieszę, że dla ciebie to jest jasne, więc mnie po prostu chroni.
Saxo.
Wróg na horyzoncie!
Dobra.
Bas, Róg, Danorum. Natrak, Ferox, Natrak, Niktu. Elil, Ferox.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Ja cię kręcę. No ma to na Astaroth sporo zdrowia. Daj mi znowu oczaka.
Ferox. Jesteście grupą 1.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Dobra, no to lecimy go profanować.
Nostro. Pulpa. Animus. Priority.
Chyba smacznego.
Chrońcie mnie!
Dobra, profanujemy.
Twój budynek został zaatakowany.
Kazam, Taran, Elil, Animus.
Wróg na horyzoncie!
Bas. Saxo, Pulpa. Do ataku!
No i co? Jogo.
Cel poza zasięgiem. Nieprawidłowy cel. Nieprawidłowy cel.
Latru, Animus.
O, już po nim jest, nieźle. O, jeden strzał dostał.
Jogo został pokonany.
No to fajnie, że został pokonany.
Co to ma znaczyć? Myślałem, że mamy umowę.
A co miałem zrobić? Jogo zorientowałby się, gdyby Abraxus zaczęła ci pomagać.
To dlaczego nie przysłałeś Sarabelli?
Jeszcze nie jest gotowa, ale już niedługo.
Niedługo na co?
To powtarzasz. Musimy wypędzić Abraxus, żeby nie wzbudzić podejrzeń.
To nie będzie trudne. Nasza Abraxus jest świetną aktorką.
Kratos. No i super. Myślałem, że będzie jakaś nagroda.
Sytuacja wyglądała coraz mniej różowo. Wciąż nie wiedziałem, jak pokonać Marduka, a rozłam między bogami jeszcze się pogłębił.
Nie wiemy, jak pokonać Marduka.
Teraz wszystko zależy od naszej dyskrecji. Persefona już wie o porażce Jogo.
Abraxus uśpi jej czujność bajeczką o jej cudownym ocaleniu w Golgocie.
Teraz musimy zająć się nową zabawką Pyro. Ten głupiec James oczywiście nie dał sobie rady. Musimy interweniować osobiście.
Kurde, ten głos Charnela mi się cholernie podoba. Widać, to taki mroczny, taki prawie jak Severus Snape. Ja tu kończę. Dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia. Hej!